Wszędzie, proszę Rady Ministrów, jest powietrze. W tym pomieszczeniu jest powietrze, na zewnątrz jest powietrze. Więc trzeba powołać do konsultanta do spraw powietrza i nim jest pan Piotruś. O, tak to uzasadnię.
Ale to, panie Jacku, to też dwa imiona by musiał mieć. Jak oni mają wszyscy dwa, no to ja też dwa, nie? Albo trzy nawet.
Poczekaj, pan jest pan Piotruś, tak?
No, by trzeba coś.
To pan może być pan Anna, Piotruś, Anna, albo Piotruś Agnieszka, albo ja nie wiem, panie Piotrusiu, no.
Anna, a to z kobiety pan mnie chcesz imiona dać?
No nie wiem, no.
Coś męskiego.
Tak? Piotruś Franciszek, albo coś.
Na pewnie. O, Franciszek, dobre by było.
Może być, nie?
No, fajne.
I wie pan co ja panu powiem, bo jedne wybory już były, nie?
Tak.
Oni już tam rozlosowali.
Już powybierali się, tak.
I teraz są te drugie wybory, wie pan, do Sejmu, rozumie pan?
Tak.
Nie? I teraz ci politycy się zastanowią, czy to w sierpniu ma być, czy we wrześniu, nie? A panie Piotrusiu, ja panu powiem, ma taki wspaniały pomysł. O, patrz pan, dzisiaj jest tego, nie?
Tak.
Pan bierzesz kalendarz, panie Piotrusiu, robisz pan taki palec, pan robisz, o, wsadzasz pan ten kalendarz i mówisz pan tak, o, następne wybory będą we wrześniu. O, teraz pan odlicza do niedzieli, bo wie pan, bo to ludzie, rozumie pan, lubią wybory w niedzielę. Odliczamy do, no, 26 września będą następne wybory, kochani nasi.
Mają czas.
Proste, nie?
O.